Dzień dobry, dzień dobry, słyszymy się, widzimy się. Kochane gdańszczanki, kochani gdańszczanie, dzisiaj zupełnie wyjątkowa sytuacja. Jest z nami pani Karolina. Dzień dobry, pani Karolino. Koty na płoty, ale też od dwóch tygodni właściwie jedna z osób, która uczy nas i pokazuje nam, jak uszyć maseczki ochronne. Dzisiaj postaram się to zrobić pod czujnym okiem pani Karoliny, do czego was też zachęcam. Toczy się w Polsce duża dyskusja na temat tego, czy te maseczki nosić, nie nosić. Dzisiaj idąc do pracy tutaj do, do Urzędu Miejskiego już widziałam wiele osób, które noszą na twarzy właśnie czy to maseczki takie uszyte w sposób domowy, czy takie jeszcze, które gdzieś udało się w aptece kupić. Słuchajcie, no najważniejsze jest, żebyśmy wiedzieli, jak to zrobić, a że jest z nami fachowiec, to co, pani Karolino, przechodzimy do szycia. Ja już tyle wiem, że musimy mieć dwa równe, dwa prostokąty. I co? I składamy je obrazkiem, jak to pani mówi,
Do środka. Czyli ładną stroną do ładnego. Tak, jak zawsze dzieciom tłumaczymy, ładny do ładnego, czyli wzorki się chowają do środka, a brzydkie brzegi materiałów idą na
niteczkami. Dobrze. Składamy, dobrze. I, i, po, i co? Szyjemy ten prostokąt po krótszym boku.
Tak, krótsze boki, przeciwległe krótsze boki zszywamy tutaj centymetr od brzegu z jednej i z drugiej strony. Wymiary tych prostokątów są na filmiku podane na akcji N G O-sy szyją maski Trójmiasto. To jest ta akcja, którą myśmy od w zasadzie trzech tygodni rozpoczęli w Trójmieście.
To ja startuję, pani Karolino, bo pani będzie mówić, pani ile już tych maseczek uszyła. Ja nie mam takiej, takiej wprawy.
No, ja bardzo dużo. Razem z wolontariuszami uszyliśmy ponad trzy tysiące, więc to jest naprawdę ogromna ilość. Cały czas się maski szyją, bo myśmy jako fundację, jako Zrzeszenie Fundacji Trójmiejskich rozdali materiały wolontariuszom na ponad sześć tysięcy masek, więcej nawet. I dzisiaj jest wielki dzień, Wielki Piątek, taki, że dzisiaj mamy dzień zbierania masek od wolontariuszy. Więc
O, i rozumiem, to wieczorem się okaże, ile mamy tych maseczek tak naprawdę. To ja mam nadzieję kilka też dołożyć dzisiaj do tej akcji własnoręcznie uszytych. Chociaż no, mam zamówienie od mojej mamusi. Jak wczoraj powiedziałam, że będę szyć maseczki, to mówi: córciu, czy ty uszyjesz dla mnie? Ale proszę pani Karolino powiedzieć, ile inaczej, adres tej strony to jest jak nie lada.
Nie lada, nie lada fundacja O R G łamane na szyjemy maseczki.
No właśnie, i tam jest filmik. Ja wczoraj też nie mogę tutaj wam, kochani, powiedzieć, że przyszłam tak z partyzanta, bo wczoraj rzeczywiście przed zaśnięciem filmiki oglądałam, gdzie właśnie pani Karolina pokazuje, jak, jak maseczki szyć.
Ja już drugi boks szywam, pani Karolino.
No ja też, bo szyję równolegle z panią prezydent.
<laughs> No dobrze, dobrze, tylko ja mam tutaj mniejszy stopień zaawansowania, o wiele mniejszy. Chociaż, chociaż jak ci, którzy pewnie znają moją historię, to powiem szczerze, że ja się całe dzieciństwo wychowywałam przy maszynach, bo i moja babcia, i moja mama szyły koszule. Coś, z czego jestem szalenie dumna, to, to koszula, w której pan prezydent Lech Wałęsa, jeszcze wtedy nie prezydent, właśnie składał przysięgę prezydencką w koszuli uszytej przez moją babcię. Ale jedno to muszę powiedzieć, to te trzydzieści parę lat temu to inaczej maszyny wyglądały jednak.
Taka.
Dzisiaj to jest właściwie komputer. No dobra, no i co? Mamy zszyte te y, dwa krótsze boki i wywracamy,
I teraz na prawą stronę.
wywracamy na, na ładną stronę, jak to pani.
Tak, ładnym do wierzchu.
Ładnym do wierzchu, dobrze. Mama by zaraz szwy sprawdzała, bo patrzyła, czy się dobrze trzyma, <laughs> więc już z przyzwyczajenia zobaczymy.
<laughs>
No dobrze.
Dobre nawyki zawsze w cenie.
I mamy y, ładnym do wierzchu i co robimy dalej, pani Karolino?
No i teraz musimy złożyć fałdki. Fałdki składamy, układając materiały tak, żeby brzegi, te, które pani prezydent zszyła, były u góry i na dole, a fałdki w poziomie. I robimy o, takie fałdki.
Dobrze, dobrze. Brzegi, żeby były u góry i na dole.
Tak, tu mamy zszyty brzeg.
Ja z tymi fałdkami sobie nie do końca umiem poradzić. Pani mówi, że to taki wachlarzyk powinien być.
Przydają się szpilki, tak, żeby szpilkami sobie to przytrzymać i wpinać sobie szpileczki po kolei, jak się fałdki formuje. Pierwsza fałdka powinna być około trzy centymetry od górnej krawędzi maseczki. Tak mniej więcej.
Kurczę, pani Karolino, teraz to chyba za wąsko zrobiłam. Pani spojrzy tutaj. Prawda? Trochę za wąsko muszę, bo to będzie za mała ta maseczka.
Tak.
Dobrze, czyli mniejsze.
Ona i tak się potem złoży na buzi, nie? Ale no, lepiej będzie, nie będzie tak cisnęła, prawda?
No.
Góra, dół.
Dobrze, czyli pierwszą fałdkę ja sobie tutaj przypnę. Słuchajcie, no ja nie mam jakichś super zdolności manualnych, ale wydaje mi się, że przy takim instruktażu tutaj z ekspertów to chyba każdy sobie poradzi. No zresztą zobaczymy, słuchajcie, nie ma co, zobaczymy, jak to zawsze mówimy, po efektach ich poznamy. Pani Karolina mi powiedziała, że przy setnej maseczce nabiorę wprawy, a to jest moja, moja druga. Słuchajcie, pokażę wam taką, co wczoraj uszyłam.
Tutaj jest. No, jakoś wyszła, ale to i tak się rozkłada, więc
Funkcję swoją spełni na, pe- na pewno.
to dobrze. Dobra, to przechodzę do tych fałdek, bo tutaj muszę się nad...
Tak, nabieramy fałdeczki.
Pani Karolino, a proszę powiedzieć, a kto szyje te maski? Kto się zgłasza? Macie taki yy, jakby przegląd sytuacji? Kto, kto to jest?
Zgłaszają się przenajróżniejsze osoby. Myśmy ogłosili e, tą akcję Szyjemy Maski i zachęciliśmy wolontariuszy po prostu przez media społecznościowe, e, naszych fanów fundacyjnych, tak, tam różne fundacje się włączyły, między innymi właśnie Fundacja Trzy Maliny, Fundacja Nie Lada Historia, A Literatura, Kobiety Pewne.
Właśnie, to jest też taka współpraca, prawda, w ciężkich czasach, że można sobie tutaj jakoś razem...
Tak.
Yy... Dobrze, to tutaj jeszcze tą fałdkę.
I zaczęli zgłaszać się ludzie gdańszczanie, gdańszczanie, którzy potrafią szyć, którzy mają maszyny, gdańszczanie, którzy po prostu poczuli ten zew serca, żeby pomagać, bo idea jest taka, że my te maski przekazujemy za darmo do instytucji takich jak szpitali, domy pomocy, hospicja, więc to wszystko wędruje tam, gdzie rzeczywiście te maski są najbardziej potrzebne.
Pani Karolino, rzuci Pani okiem, czy to teraz tak będzie dobrze, czy znowu za wąsko?
Jest okej.
Dobrze, no to teraz przechodzimy do szycia. Proszę powiedzieć teraz, w jakiej odległości y, tą stopkę ustawić, że to było... Y, no...
Tak, żeby brzeg materiału szedł z brzegiem stopki, pani prezydent.
Aha, czyli brzeg z brzegiem, dobra.
Luteńko i sobie jedziemy ściegiem prostym. Proszę pamiętać o rygielku na początku i na końcu ściegu, żeby nam się to nie potem nie popruło.
No dobrze, ale Pani Karolino, Pani tu używa takich fachowych określeń. Kto może wiedzieć, co to jest rygie, rygielek? To czy musi...
Rygielek to jest taki ścieg, gdzie jedziemy trochę do przodu, potem cofamy i znowu jedziemy do przodu. Czyli mamy trzy przeszycia w jednym miejscu. Do tego służy guzik do wstecznego szycia. U pani na maszynie to jest taki z zakrętaskiem guziczek.
Właśnie. No właśnie, więc ja teraz cofam, dobrze, i teraz znowu do przodu. Tylko Pani Karolino, rozumiem, że <clears throat> nie każdy ma taką super maszynę, ale przecież to jest do zrobienia przy każdej maszynie, prawda?
Tak, ta maszyna ma bieg wsteczny i naprawdę myśmy tak starali się opracować wzór tej maski, żeby ona była do uszycia absolutnie przez każdego, nawet osoby, które dopiero chcą zacząć szyć, a y, i chcą się po prostu włączyć wolontaryjnie w to szycie. I zgłosiło się do nas ponad tysiąc wolontariuszy, więc jesteśmy przeszczęśliwi.
Tysiąc wolontariuszy. No dobrze, super.
Tak.
Ciekawe, ile każdy uszyje. Mi się wydaje, że też słuchajcie, pamiętajcie o jednej rzeczy, że jak szyjemy już te fałdki, to żeby te szpilki wyciągać, bo to później jest kłopot. Dobrze, i na końcu też ten wsteczny, który się nazywa rygielkiem.
Tak. Tak, blokujemy ścieg rygielkiem na początku i na końcu zawsze. Więc sobie elegancko ładnie oszyjemy i szpileczki wyciągamy, żeby igły nie złamać, żeby ścieg był równiutki.
Właśnie. Teraz do przodu.
I właśnie w ten sam sposób, jak pani prezydent, wolontariusze siedzą w domach i sobie szyją te maski.
Dobra.
Dostają od nas materiały, dostają od nas gumki, gumki, gumek już nie, bo gumki są towarem deficytowym. Dostają troczki i szyją. I szyjemy dwa rodzaje masek.
No, no dobrze, Pani Karolino, przepraszam, że wejdę Pani w słowo, kurczę, ale nic się nie dzieje z sufitu, bo przecież ten materiał, te, te troczki, te gumki, to wszystko, no skądś musi być.
Proszę.
I myślę, że to chyba byłoby dobrze też powiedzieć o trwającej zrzutce, prawda?
Tak, fundacja współpracująca z nami, Fundacja A I T Ratunek, utworzyła zrzutkę na zrzutce kropka p l właśnie i tam zbieramy u nich, przez stronę można wejść na tą zrzutkę i tam zbieramy pieniądze na materiały, na różne inne sposoby pomagania medykom. Na przykład teraz kupiliśmy za te pieniądze przyłbice ochronne dla medyków.
Właśnie to też coraz więcej takich akcji społecznych się tworzy, które... O kurczę, ja tu się z panią zagadałam i nie zrobiłam tak zwanego rygielka. No dobrze, ale to przecież mogę poprawić.
Będziemy żyć. Będziemy żyć bez rygielka.
Nie, no ale to przecież mogę poprawić rygielki.
Mo-, może pani poprawić, może też pani po prostu puścić i zrobić rygielek przy wszywaniu taśmy. Więc wszystko będzie trzymało.
A, no właśnie, teraz przechodzimy do kolejnego etapu.
Mhm. Tasiemka. siedemdziesiąt pięć centymetrów tasiemki, elegancko.
Czy to mi nie trzyma, niestety, muszę poprawić Pani Karolino.
Składamy na... Aha.
Za gruby materiał jakiś tutaj mam i mi się nie przeszyło za dobrze, ale to zawsze mogę poprawić, bo to i tak będzie pod tasiemką.
Tak.
Kurde, nie chcę przejść, ale dobra, przeszło chyba.
Dokładnie.
No, zobaczymy. No nie to najładniejsza maseczka, ale ważne, żeby spełniała swoją funkcję.
Niteczki, proszę.
No dobra, to przechodzimy do tych tasiemek i co robimy dalej?
Tasiemka ma siedemdziesiąt pięć centymetrów, składamy ją na pół i zaznaczamy jej środeczek. I ten środek przykładamy do środka, do połowy wysokości maski w ten sposób, o, w pionie.
Dobrze, no. Dobrze. Dobra. Okej, no i co? I przeszywamy.
Tak, możemy sobie złapać szpilką i przeszywamy.
Ale yy, Pani Karolino, jedno pytanie. No nie, to musimy już rozłożyć tą tasiemkę przecież. No nie podwójnie.
Tak, rozkładamy ją. Środek porównamy do środka tutaj brzegu maseczki, tak?
No właśnie. Dobrze. Czyli teraz tak mamy i będziemy szyć. Ja tutaj muszę wzmocnić ten mój szew, bo nie zrobiłam z tej strony tego rygielka, jak to się nazywa.
Tak. Mhm.
Dobra, muszę do góry igłę. Jezu, mam nadzieję, że nie oglądasz, bo byś się chyba rozpłakała.
Stopka w dół, igła w dół i jedziemy.
Moja mama y, ma tytuł y, mistrza, w ogóle wychowała wielu uczniów i czeladników. Dobra, teraz nie zagaduję się, tylko rygielek zrobię do tyłu. Tutaj, do...
Tak, tasiemkę przeszywamy po dwu, dwa razy, po dwóch brzegach. Z jednej i z drugiej strony.
I jedziemy sobie elegancko, prosto, równiuteńko.
Prosto, prosto, pani Karolino, no prosto to trzeba mieć takie doświadczenie jak pani. A pani ile szyje już, proszę powiedzieć?
Ja szyję od zawsze. Ja się wychowałam w pracowni krawieckiej. <laughs>
No, pani Karolino, kurczę, coś mi tu się w ogóle... Ach, nitka mi się gdzieś zerwała w ogóle, bo mi nie szyje, pani Karolino. Ajajaj. To musimy tutaj jakoś... Yy... A, nie, no nitka na dole mi się w bębenku skończyła. Kurczę, tylko nie wiem, jak w tej maszynie ją... Bo...
Tam jest taki, na blacie jest czarny guziczek, proszę go w bok przesunąć i odskoczy klapka.
No właśnie, dlatego mi puste.
Wyciągamy
Haha. Tutaj zadbałyśmy o to, żeby przed szyciem u góry nitkę zamontować, a na dole <laughs> nie ma. To jak robimy teraz?
Druga szpuleczka powinna być.
A szpuleczka druga tutaj w tym schowku, czy gdzie?
W materiałach dawałam.
A w materiałach. Dobrze, zaraz zobaczę. W materiałach. A jest szpuleczka druga, jest, okej. No dobra, i teraz już wyższa y, kultura, jak to mówią.
Dobra.
Y, wkładam.
O, dobrze, pani prezydent, nitką do siebie, tak? W stronę silnika od maszyny musi się odwijać i wkładamy w tą dziurkę tam.
Dobra. Tu wkładamy w dziurkę i gdzieś muszę przeciągnąć przez coś.
Tak? I teraz po blacie niteczkę. Nie, nie, po, po, po blacie tą niteczkę, którą pani trzyma w ręku, e, od lewej do prawej pani przeciągnie. Po, z przodu do blatu.
Do blatu.
O tak, i już, i gotowe. Po blacie
Okej, dobrze, teraz tą klapkę muszę tu jakoś...
teraz tą klapkę i szyjemy dalej. Mhm.
Kurczę, ale tą klapkę, tą, dobra, tą stroną.
W drugą stronę.
No tego to się nie spodziewaliśmy w trakcie naszego programu, że tu jeszcze nitka nam się skończy, ale słuchajcie, no widać, że reżyserowany program nie jest. <laughs> Wszystko się może zdarzyć. Dobrze, dobrze.
Konsultacje online polecam. <laughs>
Właśnie, właśnie. Słuchajcie, mi się wydaje, że lepszy film instruktażowy będzie rzeczywiście, jak spojrzycie na stronę Nie Lada Historia czy Nie Lada Fundacja? Właśnie nie chcę powiedzieć.
Strona jest nie lada, funda- nie lada fundacja. Fundacja nazywa się
Nie Lada, Nie Lada Fundacja kropka org.
nie lada fundacja kropka org łamane przez szyjemy myślnik maseczki. I tam są filmy, tam jest także instrukcja, jak nosić maskę, bo to też jest ważne, jak nosić maskę, bo maska to nie jest gadżet ozdobny, to nie jest gumka do włosów, to nie są okularki, tak, czy nie, nie jest to naszyjnik, to jest rzecz, która ma nas chronić przed rozsiewaniem bakterii i wirusów. Więc też trzeba pamiętać, że taką materiałową maseczkę nosimy maksymalnie dwie godziny.
O właśnie, o to chciałam panią zapytać, no bo pytanie, czy taka maseczka, którą właśnie dzisiaj szyjemy, czy każdy z nas może uszyć w domu, Ona jest jednorazowa, czy właśnie co my z tym możemy zrobić?
Tak, taką maskę materiałową możemy używać wielokrotnie. E, Mówię, nosimy ją maksymalnie dwie godziny. Jeżeli na przykład idziemy do pracy, e, to dobrze jest mieć dwie maski i, i plastikowy worek ze sobą, do którego chowamy maskę, którą nałożyliśmy w drodze do pracy. I tej maski tak, torebkę plastikową zamykaną, żeby tej maski, którą zdejmiemy z twarzy, już potem nie dotykać.
Plastikowy worek.
Na powrót do domu musimy mieć drugą maskę, nową, nie możemy używać tej, którą żeśmy zdjęli z twarzy. I takie maski możemy prać.
Czyli nie jest tak, że sobie tą maskę ubieram i ściągam, tylko jak ją raz ubiorę, no to już musi iść do pracy.
To już koniec. Dokładnie, do prania na sześćdziesiąt stopni, a potem jeszcze wyprasować, żeby dobić. Bo tu chodzi o to, że maski nie chronią nas przed wirusami, tak, przed bakteriami, natomiast chronią innych ludzi przed naszymi wydzielinami. Czyli jak my kichamy, pykamy, wydajemy różne z siebie likwidy, no to ta maska chroni innych.
No właśnie.
I to się wszystko tu osadza po wewnętrznej stronie i wiadomo, no jest ciepło i wilgoć i tam się mogą rozwinąć różne drożdżaki, bakterie i pleśnie, więc dbajmy o siebie.
No właśnie, właśnie, właśnie. Czyli ważna jest rzecz też taka, żeby chyba jednak tych masek mieć kilka, prawda?
Tak.
No dobrze, czyli tym bardziej, tym bardziej powinniśmy się wziąć za szycie.
Minimum dwie.
Pani Karolino, ja dokończę to, co rozpoczęłam rano, bo tutaj, kurczę, jakiś mam kłopot z tym pięknym materiałem w żabki. Chyba źle te fałdy poskładałam, więc tutaj dokończę tą tasiemkę, co właściwie fachowo to się nazywa troczek, prawda?
Tak, to troczek tasiemki.
Troczek.
<laughs>
Dokończę, żeby chociaż tutaj naszym, naszym widzom jeden gotowy produkt pokazać. Dobra.
Ja, ja szyję drugi troczek, też będę miała już gotową maseczkę, więc super.
O, ja tu z panią w ogóle nie chcę się ścigać, ale obiecuję, mamo, obiecuję, że dla ciebie też uszyję, bo wiem, że też ci na tym zależy. Słuchajcie, w pierwszej kolejności pewnie dobrze by było, żebyśmy uszyli dla tych, którzy są bardziej narażeni. Właśnie pewnie dla naszych babci, dziadków, którzy w ogóle nie powinni tak naprawdę wychodzić z domu. No ale zdarza się, że muszą iść do lekarza. W ogóle to jest takie zamieszanie z tym wszystkim, sobie myślę, że najpierw wszyscy mówimy, seniorzy zostańcie w domu, a po czym się otwiera dla nich sklepy między jedną a drugą godziną i się gromadzą w jednym miejscu. Więc wydaje mi się, że powinniśmy jednak ze wszechmiar apelować do osób bardziej narażonych na, na zakażenie, żeby jednak w domu zostali.
No generalnie zostańmy w domu, a jak już wychodzimy, to ja optuję za tym, żebyśmy wychodzili w masce i w rękawiczkach.
Zostańmy w domu i szyjmy maseczki, żeby nie marnować czasu. Dobra, pani ma już gotową, ja też, pani Karolino, tylko właśnie jak z tym wiązaniem, tego nie wiem do końca.
Górne kroczki do góry, dolne do dołu. Nad uchem najlepiej, żeby się za ucho zaczepiło i wtedy jest łatwiej.
Miałam tu jeszcze włosy, muszę pod kitką. Dobra. Ja mam w marynarskiej wzory tutaj wczoraj uszyłam. Dzisiaj rano, dobra. A dół pod brodą.
Tak, dół pod uszami, tutaj pod brodą, z tyłu głowy.
Dobra. I jak to wygląda?
I jesteśmy gotowe do wyjścia. Pięknie.
Gotowa.
Gotowa.
Dobrze, to ściągamy. To co, słuchajcie, zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zajrzyjcie na stronę Nie Lada
Fundacja O N G.
Fundacja kropka org. Jest tam zakładka o tym, jak szyć maseczki, ale też zajrzyjcie, tam jest link do zrzutki. Wszystko idzie w górę, prawda? Materiały też, pani Karolino. I wszystkie.
No materiały mniej, ale jest problem z dostępnością.
No właśnie, właśnie. Ale nie ustajemy w wysiłkach. Rozumiem, że dzisiaj będzie pierwsze podsumowanie akcji szycia maseczek.
Tak.
Ciekawa jestem, ile się udało ich uszyć.
Ja też jestem bardzo ciekawa, bo normalnie wolontariusze zaskakują.
Proszę, proszę.
Wolontariusze zaskakują bardzo.
No dobrze, słuchajcie, kochani. Ja was zachęcam, zajrzyjcie na stronę, bo a w ogóle jeszcze można gdzieś te materiały pobrać. Jak ktoś chciałby jeszcze się włączyć do akcji, pani Karolino, to gdzie ma zajrzeć?
W tej chwili wstrzymaliśmy nabór wolontariuszy do naszej akcji, ponieważ tysiąc osób obsłużyć to jest bardzo dużo dla nas.
Mhm.
Nas jest mało w fundacjach, więc nie jesteśmy w stanie logistycznie tego rozegrać. Natomiast zachęcam wszystkich, żeby szyli w domach i dawali nam maseczki, które uszyją. I my już je dystrybuujemy tam, gdzie jest potrzeba.
Słuchajcie, na każdy z nas ma jakiś materiał w domu, ale proszę powiedzieć, a jaki jest najlepszy, żebyśmy też wiedzieli jeszcze?
Płótno bawełniane. Płótno bawełniane na maseczkę wielo-, wielorazową jest idealne. To nie musi być ani jakiś specjalny materiał, ani gruby, ani specjalnie cienki. Zwykłe płótno bawełniane, takie jak mamy na pościele na przykład, tak?
No właśnie, mamy takie czasem już stare, zużyte pościele, nawet dziura się zdarzy, to przecież możemy z nich powycinać te kwadraty, kwadraty, prostokąty.
Dla siebie tak. Natomiast ja bym optowała, żeby przekazywane maseczki do e, szpitali z nowych materiałów, bo one będą poddawane sterylizacji e, wielokrotnie, więc dobrze by było, żeby ten materiał trochę wytrzymał.
No były nowe. Super. Pani Karolino, bardzo, bardzo Pani dziękuję za instruktaż i pomoc. A Was, kochani, zachęcam. Szyjcie maseczki dla siebie, dla bliskich, ale też dzielcie się nimi z tymi, którzy potrzebują. Dobrego dnia.
Miłego dnia, dziękuję.
Dziękuję. Dzięki.